Ziomkiem, co ma na imię Antek.
Dawaj.
Zajebiście.
Jeszcze dopisz, że mam pseudonim Tony na YouTube, żeby do mnie przychodzili ludzie.
Nie, bo tylko ja mam być popularny. To ja mam być popularnym streamerem, a nie ty.
Spoko.
Jak się wybije, to może tam z 10 koła zarzucić promo dam na Instagramie, jakąś storkę wstawię.
Tam, tam to jakieś resztki będę mógł zjeść wtedy po tobie, tak?
Ziomkiem, co ma na imię Antek. No, no, no. <coughs> Zajebiście.
Dobra. Jeszcze dopisz, że mam pseudonim Lagę Tony na YouTube, żeby do mnie przychodzili ludzie.
Nie. Dobra, Antek. Wysyłamy na Magda. Na media.
Że stream z GDBQ.
I na czat, kurwa. I chuj, mam wyjebane. Idziemy grać, kurwa. Kurwa, no i pierdolę to samo. No nie mogę trafić tego orba, no. Chuj. No. Kurwa. O, zrobiłem. No, Jubas, kurwa.
Ale zjadłem, kurwa.
28. Kurwa, 29. No i chuj. No kliknąłem.